Witam w Psychologii Lola, czyli serii, w której wspomagając się wiedzą psychologiczną poddaję analizie i omawiam zagadnienia związane z League of Legends. W tym filmie powiemy sobie o mecie, ale bardziej pod kątem moim zdaniem dziwnego myślenia o niej, przynajmniej reprezentowanego przez część graczy i o pewnym ciekawym zjawisku, jakie zaobserwowałem. Szczerze mówiąc, to z racji tego, że wiem, co chcę powiedzieć, ale nie wiem, jak powiedzieć w skrócie, co chcę powiedzieć, to po prostu zaczynajmy. Może najpierw zdefiniujmy sobie metę, powiedzmy, co to jest i jak ja rozumiem to słowo, bo zauważyłem, że to jest takie słowo, że każdy je powszechnie używa i każdy mniej więcej wie, co to znaczy, więc mało kto je definiuje, no bo nie ma takiej potrzeby. Zazwyczaj definiujemy słowa, które są trudne i niezrozumiałe i w definicji tłumaczymy je słowami prostszymi i zrozumiałymi w celu wyjaśnienia. Natomiast niniejszym więc ja na potrzeby filmu rozumiem i definiuję metę jako powszechnie przyjęty przez graczy standard gry. Czyli gdy mówimy, że jakiś czempion jest w mecie lub czy tam jest metowy, to znaczy, że przez większość graczy jest on w danym momencie uważany za dobry wybór i tym samym popularny, często spotykany. Z kolei gdy mówimy, że jakiś przedmiot jest w mecie na jakiegoś czempiona, to mówimy, że powszechnie jest on przez większość graczy uznawany za standardowy zakup i wśród większości graczy panuje przekonanie, że stanowi on relatywnie lepszy wybór od innych dostępnych opcji. I tak dalej, i tak dalej. I teraz po co ja to wszystko mówię i co warto tu zaznaczyć? Mianowicie jeśli meta, to co metą nazywamy, to jest w uproszczeniu po prostu to, co jest grane, to znaczy, że meta to jest w uproszczeniu po prostu to, co jest grane, a nie to, co jest na pewno niepodważalnie najlepsze i jedynie słuszne. Brzmi to trochę dziwnie. O co mi chodzi? Otóż u ludzi występuje w tym wypadku jeden wielki, skrócony schemat myślenia. O skróconych schematach myślenia mówiłem już w sezonie pierwszym Psychologii Lola, więc przy okazji odsyłam i polecam. I ten właśnie konkretny skrócony schemat myślenia odnośnie mety ja nazywam syndromem mety, który podobnie jak większość skróconych schematów myślenia polega na nadinterpretacji i dopisywaniu sobie pewnych rzeczy, które mogą być prawdziwe i często nawet będą prawdziwe, ale wcale nie muszą być. I jest to coś, co koniecznie będzie prowadzić wcześniej czy później do niepełnego zrozumienia gry w pewnych aspektach. W tym wypadku objawia się to spłycaniem i upraszczaniem, stawiając znak równości między tym, że coś jest metowe, a tym, że coś musi być na pewno bardzo silne. Lub w drugą stronę tym, że coś nie jest w mecie, więc na pewno jest słabe. Oczywiście takie stwierdzenie częściej będą prawdą niż nie, no bo zazwyczaj jest tak, że jak coś jest grane, to faktycznie jest grane nie bez powodu i jak coś nie jest grane, to też są konkretne powody, czemu nie jest. Może jednak zaistnieć inna opcja. Może być przecież tak, że większość graczy powszechnie uznaje coś za dobre i jest to w mecie, ale w rzeczywistości jest to bardzo proste do skontrowania i po prostu większość graczy nie potrafi przeciwko temu grać. I gdy odkryje luki wady danego elementu mety, to nastąpi depopularyzacja i dana rzecz wyjdzie z mety. Może zauważyliście, że większość graczy i jak i po prostu większość ludzi nie jest wcale kreatywna czy inteligentna. I tu też warto zaznaczyć, że to nie jest jakieś, że to nie są jakieś wyznaczniki wartości człowieka, żeby ktoś się nie przyczepił, że promuje jakieś negatywne wartości. Tak czy inaczej, wracając, chyba zauważyliście, że to, że większość ludzi coś twierdzi, czy, czy coś uważa, to wcale nie znaczy, że to musi być na pewno prawda. I tak samo jest w przypadku Lola. I w drugą stronę, analogicznie, może być też tak, że coś nie jest w mecie, ale nie dlatego, że jest słabe, tylko dlatego, że nikt jeszcze nie odkrył, że to ma prawo działać, albo w jakich sytuacjach ma to prawo działać, albo na jakiej zasadzie ma to prawo działać, albo nawet prędzej prawdopodobne jest, że gdzieś ktoś to odkrył, ale nikt tego nie spopularyzował, bo nie miał takiej możliwości. Masa graczy natomiast zachowuje się tak, jakby stwierdzenie, że coś jest lub nie jest w mecie, było dobrym argumentem za czymkolwiek, a moim zdaniem nie jest, bo zawsze pada pytanie, dlaczego coś jest lub nie jest w tej mecie. Wydaje mi się, że to nie jest o wiele bardziej merytoryczne stwierdzenie niż bo tak. Nie jest to dobre uzasadnienie, a jedynie tworzy pozory takiego uzasadnienia. Idąc dalej, zastanówmy się, skąd się meta bierze. Czy low elo tworzy metę? No raczej nie, no bo za bardzo nie ma jak, bo gracze słabsi nie rozumieją gry, więc nie mają jak cokolwiek wymyślić. Nawet jeśli są inteligentnymi i kreatywnymi ludźmi normalnie w życiu, to pierwsze muszą poznać grę, więc nie ma jak. Na skrajnym low elo nawet meta za bardzo nie istnieje. Czy high elo tworzy metę? Prędzej, ale i tak w większości moim zdaniem nie. Pro gracze zazwyczaj grają metą i też kopiują nawzajem od siebie, a nie ją tworzą. Na pewno high elo rozumie lepiej grę i metę, co za tym idzie, ma większy potencjał do tego, żeby jakkolwiek tworzyć czy modyfikować metę, ale czy to robi? Najczęściej nie powiedziałbym. Czy competitive tworzy metę? No tu już o wiele bardziej. Ludzie oglądają to i kopiują i w ten sposób to powszechne przekonanie, że jak się powinno grać, że coś jest dobre, coś jest słabe, stąd się to po części bierze, więc na pewno w jakimś stopniu to tworzy metę. Ale weźmy też pod uwagę, że meta na competitive i soloQ to dwie różne sprawy, bo competitive i soloQ to dwa różne League of Legends tak naprawdę. Ale meta nie różni się tylko w zależności od tego, czy gramy turniejowo, czy nie, ale również od serwera, na którym gramy i dywizji, rankingu, na którym gramy. I zastanówmy się, skąd te mety się biorą, jak to się formuje. To wcale nie jest tak łatwo powiedzieć. Wydaje mi się, to jest moja hipoteza, że scena competitive tworzy zarys mety, pewien fundament mety, pewne podłoże, no bo jednak ludzie patrzą, mówią sobie, o progracze, oni na pewno wiedzą, co robią. E, nieważne, że soloQ to jest zupełnie inna gra, oni są prograczami, wiedzą, co robią, więc będziemy ich w jakiś sposób kopiować, naśladować w ramach autorytetu, uznając ich autorytet. To oczywiście jest pewne po raz kolejny uproszczenie, ale wydaje mi się, że większość ludzi dokładnie tak działa i dlatego wydaje mi się, że to właśnie competitive tworzy ten zarys, podłoże, fundament, jakkolwiek to nazwiemy, mety. Ale nowe modernizacje, że tak powiem, mety, dodatkowe cegiełki, jakieś smaczki, które są wprowadzane, jakieś ulepszenia, udoskonalenia, nowości do tego fundamentu wprowadzają jednostki. Wprowadzają kreatywne jednostki, pojedynczy, kreatywni gracze i potem jakoś to się popularyzuje. Gracze z różnych dywizji, no raczej nie z tych najniższych, ale to nie musi być jakiś pros, to nie musi być jakiś gracz high elo, to może być równie dobrze gracz, który nie jest jakoś wysoko, na przykład, nie wiem, w D trzy, czyli już coś tam o grze ogarnia, ale i tak jest beznadziejny.
Ale nie na tyle beznadziejny, żeby nie móc pomyśleć i swoją kreatywnością wymyślić czegoś, co działa. Zastanówcie się, ile rzeczy mogło być odkrytych, a nie zostało. Albo bardziej zostało odkrytych, no bo raczej zakładam, że ktoś gdzieś tam na to wpadł, ale nie zostało spopularyzowanych. W ogóle. I przeminął okres, gdzie mogło to być grane i nikt o tym nie słyszał, a mogło być, gdyby ktoś to spopularyzował. Myślę, że sporo takich rzeczy jest. Albo ile rzeczy mogło być w mecie wcześniej niż realnie było. Myślę, że sporo po raz kolejny. Niestety, ale graczy kreatywnych i znających się na grze jednocześnie, i jeszcze jednocześnie takich, którzy mają jakąś możliwość popularyzacji tego, co wymyślą, jest bardzo mało. Zastanówcie się, jak działa meta. Metę można opisać jako sieć połączeń, sieć połączonych ze sobą drobnych rzeczy, które stanowią całość, albo jeden wielki ciąg przyczynowo-skutkowy. Tak można mniej więcej metę obrazować. Zmienisz, wyjmiesz lub dodasz jakiś element i zmienia się wszystko. Mała zmianka potrafi wywrócić do góry nogami całą metę. I to nie musi być patch, to nie musi być bezpośrednia zmiana gry. To może być równie dobrze odkrycie. Jakieś kreatywne odkrycie. Wcale nic nie musi się zmieniać bezpośrednio w grze, żeby zmieniła się meta. Nie potrzeba patcha. To bardzo dobrze widać na Worldsach, gdzie zawodnicy grają na dokładnie tym samym patchu całe Mistrzostwa Świata, a wraz z czasem trwania turnieju meta ewoluuje i zmienia się. Coś wypada, coś wchodzi, coś się popularyzuje, coś się depopularyzuje, pewne picki, pewne buildy, pewne elementy mety wzrastają na znaczeniu, zwiększa się ich wartość, pewne opadają na znaczeniu, zmniejsza się ich wartość i tak dalej. Cóż, wydaje mi się, że ten film jest nieco chaotyczny, a to dlatego, że w tym temacie można by mówić godzinami, więc jakie jest przesłanie? Otóż zachęcam Was do kreatywności, do przemyślenia sobie tego tematu mety i wyrobienia opinii, do nieulegania autorytetom, ani w postaci jednostek, jakichś konkretnych prograczy czy, czy streamerów, ani autorytetowi ogółu graczy. Nie bądźcie więźniami mety, nie, nie trzymajcie się sztywno tego, co wyznaczają inni. Myślcie samodzielnie. Jeżeli chcecie być dobrymi graczami, wyzbądźcie się spłyceń i skróconych schematów myślenia i tego, i innych. Jako uzupełnienie polecam film z pierwszego sezonu Psychologii Lola o, o właśnie skróconych schematach myślenia. Polecam i zachęcam Was do zadawania sobie pytań. Czemu coś jest w mecie lub czemu coś nie jest w mecie? Jakie są tego powody, a nie przyjmowanie czegoś bezkrytycznie. Wtedy jesteście bardziej świadomi i zaczynacie lepiej rozumieć grę, więc automatycznie się uczycie. Bo to, że coś jest w mecie lub, lub to, że jakiś dobry gracz to robi, czy coś składa, jakiś przedmiot, czy czymś gra, To jest oczywiście pewna przesłanka, że to ma jakiś sens, no bo skoro on jest dobry i coś robi, to jest to jakiś argument za tym, że to ma sens. Jest to pewne uprawdopodobnienie tego, że to ma sens. Ale nie zawsze musi tak być. Może często tak jest, może nawet bardzo często tak jest, ale nie musi być zawsze. I to chciałem przekazać, podobnie jak w filmie o skróconych schematach myślenia. I to, że polecam myśleć samodzielnie i bardziej wnikliwie, nie spłycać, nie uogólniać. I w tym oczywiście również, jeżeli mówiłem o nieuleganiu autorytetom, to oczywiście również wliczam w to siebie. Moje filmy również zachęcam, żebyście krytycznie na nie patrzyli, wyrabiali sobie własne zdanie. Tak samo ze mną jak z każdym innym. Serdecznie zachęcam i w lolu, i w życiu, bo no, w psychologii Lola jednak staram się przekazywać też jakąś wartość, nie tylko związaną z grą, tylko na przykładzie Lola omawiać yy, zagadnienia, które są praktyczne również na co dzień. Potrafią być. Yy. Więc dobrze, to by było na tyle. Yy, ja się żegnam. Jeżeli się podobało, nie podobało, dotrwałeś do końca. Jeżeli dotrwałeś do końca, to już mi to w pewnym stopniu schlebia, bo to znaczy, że film był co najmniej zajmujący, a może nawet fajny i ciekawy. Więc jeżeli dotrwałeś do końca, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie jakiś ślad. Ja tymczasem się żegnam. Na razie i cześć.